Siemanko, z tej strony gry Maxteria. Dzisiaj przygotowałem dla Was cztery ciekawostki o Saskii, znanej również jako Dziewica z Aedirn. To jedna z najbardziej tajemniczych i fascynujących postaci w całym uniwersum Wiedźmina. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś, o czym mogliście nie wiedzieć, to zaczynamy. Dziewica z Aedirn jest wzorowana na Joannie de Arc, którą zwano Dziewicą z Orleanu. Joanna to francuska bohaterka narodowa z czasów wojny stuletniej, a także święta Kościoła katolickiego. Tak jak Saskia, Joanna była młodą dziewczyną, która, co w średniowieczu było niespotykane, nie bała się walczyć w zbroi w obronie ojczyzny. Tak jak Aedirn pogrążone było w chaosie, tak i Francja chyliła się wtedy ku upadkowi. Jej postać inspirowała żołnierz do walki, a sama de Arc przyczyniła się do kilku ważnych zwycięstw francuskich. Ostatecznie jednak została ona schwytana i spalona przez Anglików na stosie. W angielskiej wersji językowej gry Wiedźmin dwa Zabójcy Królów, Saskia, gdy Geralt informuje ją, że Iorweth pała do niej uczuciem, odpowiada, że po prawdzie to zawsze wolała krasnoludy, jednak elf też może być. W grze Gwint, wiedźmińska gra karciana, zasugerowano, że dziewica z Aedirn dziewicą wprawdzie nie była. Saesenthessis jest drugą, wraz z Regisem, najczęściej pojawiającą się w grze Gwint wiedźmińska gra karciana postacią, tuż po Geralcie, który posiada siedem kart. Z kolei Saskia i Regis mają je aż cztery. To więcej niż Zoltan Chivay, Ciri, Yennefer, Jaskier czy Triss Merigold. Wszyscy mają po trzy. I to były cztery ciekawostki o Saskii. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego i spojrzeliście na tę bohaterkę z innej perspektywy. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale Gry Maxteria.